Cześć Krzysztof.
Cześć Jacek.
Krzysztof, taki stereotyp obowiązuje, że osoba bezdomna ma bardzo dużo czasu, bo nie ma różnych zajęć, natomiast ty się bardzo śpieszysz gdzieś. Czy możesz opowiedzieć o tym w ogóle, jak bezdomni sobie organizują swój czas? Co robisz każdego dnia?
No każdego dnia to wstaję i po prostu gdzieś jadę na śniadanie na przykład, czy na paczkę z autobusu wydają teraz.
Powiedziałeś, że wstajesz, a gdzie wstajesz? Skąd wstajesz? Gdzie śpisz?
No zależy gdzie śpię i czy deszcz pada, czy nie pada. To różnie jest w życiu. Na razie jest ciepło, to śpię pod chmurą.
A jeżeli przyjdą słotne dni albo błotne dni, co wtedy? A jak mroźne dni?
No to wtedy ubieram się grubie i szukam altanki albo kanału ciepłowniczego, gdzie jest ciepło, gdzie rury są ciepłe i pasuje się do kanału na przykład.
Czy takie spanie pod chmurką jest bezpieczne? Czy miałeś jakieś takie sytuacje kiedykolwiek?
Nie jest bezpieczne, ponieważ gdy usnąłem, to budzę się, później nie mam butów na przykład.
<laughs> Ale co, zdejmują buty z nóg?
Bez butów. Zdejmuję z nóg albo ja sobie podkładam pod głowę i wyjmuję spod głowy na przykład.
A z kieszeni?
Z kieszeni też jak mają, no przychodzą małolaci na przykład, jeżdżą na parking albo coś takiego, spotykają bezdomnego i no,
A przepraszam, czy tu biją?
biją to tamto.
To nawiązuje do tytułu takiego polskiego filmu. Przepraszam, czy tu biją? Pewnie pamiętasz, bo my jesteśmy już w tym wieku, że pamiętamy te filmy.
A skąd?
Czy biją chłopaki, młodzież bezdomnych?
To, no, jasne, że biją. Zależy jeszcze, jak nie znajdą nic, to pobiją i pójdą dalej. A przecież teraz ćpają, piją, narkotyki biorą, to oni popiją, po tego łączą narkotyki z pijaństwem i wyżywają się. No kogo? No bezdomnego, przecież policjanta nie ruszą.
Mówią, też słyszałem od bezdomnych, więc nie tylko mówią, tylko też bezdomni relacjonują, że też podpalają.
Też. Ja byłem podpalony w kanale. Ale zakneblowali ten kanał i akurat przychodził taki kolejarz i akurat kolejarz stukałem, stukałem, przecież to odkręcił. To było taką przyschnięte tylko kłódką, ale z wewnątrz nie mogłem odkręcić.
No oczywiście.
Musiał ktoś z zewnątrz i otworzył i wyszedłem, bo inaczej bym nie szł.
Tak jak taki skobel.
Tak, taki skok.
Jak oni to podpalili?
<laughs>
Benzyną czy
Taki, no nie wiem, czym rozpuszczalnikiem czy czym, w każdym razie to już tam.
rozpuszczalnik? Krzysztof, wiesz co, moi widzowie czasami podsuwają mi takie pomysły, żeby wczuć się w rolę bezdomnego i spędzić kilka dni właśnie tak, jak i bezdomni spędzają ten czas. Czy powinienem się obawiać takiego spania na ławce, skoro mówisz, że okradają, że poduszki wyrywają spod głowy, że buty zdejmują?
Tak, tak właśnie trzeba się obawiać, ponieważ to jest bardzo trudne. To jest trudne, zależy na kogo się trafi, kto jak jest, w jakim stanie jest naćpany, bo to tak można powiedzieć.
Czy ty długo jesteś bezdomnym już?
Od 96.
Ile?
Od 96?
A ja.
Ćwierć wieku.
No,
To też masz no, duże doświadczenie, jeżeli chodzi właśnie o te przykre incydenty.
oczywiście.
Ile razy byłeś okradziony?
Tak jest.
Ile razy pobity?
Ła, już nie zliczył nawet na palcach, ani tyle włosów może na głowie nie mam.
Aha. Czy możesz troszeczkę więcej opowiedzieć mi o tym kanale ciepłowniczym?
No
Tylko nie mów miejsca, proszę, tylko po prostu <laughs> powiedz, jak tam się żyje. Ilu tam was jest?
to zależy. Zależy jaki kanał, bo niektóre są kanały już pozamykane, nie można się dostać.
A czy w tej chwili są jeszcze w Warszawie kanały, które nie są pozamykane?
No jakby poszukał, to tak, a jeszcze mogą być zajęte. Niektóre altanki popalone, niektóre są, a niektórych już nie ma. Są popalone, bo spałem w takim altance i na przykład już się nie ma, podpalili, popalili co nie tego, to podpalili.
Czy osoba bezdomna, taka osoba, która zaczyna być osobą bezdomną, czy ma trudność w znalezieniu takiego miejsca do spania? No rozumiem, że ławek w Warszawie jest brud, ale jeżeli chciałaby właśnie, no nie wiem, jakiś dach nad głową mieć, czy to jest trudne? Czy jest duża konkurencja pomiędzy bezdomnymi o te miejsca? Czy dochodzi do...
No, duża konkurencja. Wcześniej można było na klatce się przespać albo w śmietniku, teraz są śmietniki pozamykane. Klatki nie można wejść, bo domofony są. Nie ma tak łatwo, nie ma to, to i tamto.
A dlaczego nie korzystasz z pomocy noclegowni?
Dlaczego nie korzystam? Bo jestem przyzwyczajony do innego życia. Nie jestem, nie wiem.
A w ogóle bywałeś w noclegowniach?
Poza dwa razy byłem. No tyle lat.
Właśnie po minie już widziałem, że nie. <laughs> Że jednak nie. Ale wiesz oczywiście, gdzie te noclegownie są i mógłbyś tam w każdej chwili pójść.
Tam jest, nie wiem, ja nie jestem do takiego życia przyzwyczajony.
Chodzi o rygor? Chodzi o to, że nie można pić?
To nie ma rygoru, to tam, dla mnie to nie jest rygor tam. Ale tam ani się nie wyśpię, bo jeden gada, drugi pali papierosy, trzeci chodzi do kibla, od trzeciej razy się kąpie. Trzeci pilnuje butów, bo tam też kradną.
Też kradną.
No ja, <laughs> przecież czymś musi każdy wyjść, wychodzi, niby wychodzi, a patrzysz, twoich butów nie ma. Budzisz się.
Czy jeżeli chodzi o spanie na ławkach, czy w jakiś sposób to miejsce, w którym śpisz, przygotowujesz sobie jakieś kartony, jakieś koce?
Oczywiście, tak. I robię zadaszenie na przykład w nocy, w śnie, nie wiem, która to zima była, ale minus gdzieś 15 spałem pod, tylko folia rozciągnięta od drzewa do drzewa, tak jakby, tak jest tu. I folia tu i tu góra wersalki, tylko na tym spałem.
W minus 15 stopni.
Da, ja.
Aha.
Wolałem niż w tej noclegowni.
A jak służby na to wszystko reagują? No, przez tyle lat na pewno spotykałeś się z sytuacją, że przychodzili do ciebie czy to strażnicy miejscy, czy policja.
A to, no śpisz, no śpię. Tak zmarzłem już do sióstr pojechałem, pod Białych mówią, Matki Teresy, to chcieli mi nogi obciąć palcem, chcieli obciąć, ale rozruszałem u nich, mi maść nadawali i zostały te nogi, bo odmrożone miałem.
Tak odmroziłeś, tak?
Tak.
A czy tam ktoś cię przewiózł? Dobrze zrozumiałem, że to Straż Miejska cię tam przewiozła, czy nie?
No, Straż Miejska przyjechała i mówiła, że mogę się dać i siostry przyjechały po mnie. Siostry Teresy z Kalkuty.
Rozumiem. Ale ty ich nie wzywałeś. Ktoś po prostu poinformował o tym, że
Tak, tak. Nie wiem kto, ale ktoś tak.
taka sytuacja ma miejsce. To taki dosyć duży hardcore, prawda? Z minus 15 stopni, zadaszenie, wersalka.
No właśnie. Ja normalnie zbudziłem się i tam nie spałem i nie spałem. Ale budziłem się o 4 rano, to ja nie mogłem stać i musiałem się rozchodzić, żeby się rozgrzać. Bo miałem tam dwie kołdry, ale co kołdra pomoże, jak tu dach tylko było i dziurawa to wchodziło. Jak śnieg padał, to nogą, a to wszystko trochę do środka, a trochę na zewnątrz. A śnieg padał, bo to wiadomo, jak będzie zimą.
A inne miejsca poza takimi właśnie ławkami w parku, czy też takimi wersalkami gdzieś tam porzuconymi, jakieś dworce, autobusy.
No w autobusach też spałem, ale kończy kierowca i każe opuścić. Opuścić i czym się przesiadałem w drugi autobus na przykład.
Aha. I w mróz też tak kierowcy robią.
No też, ale wyganiają. Nie zawsze można jeździć, bo trzeba bilet, trzeba tamto i inne.
Ja słyszałem, że ci kierowcy są dość tolerancyjni.
Tak, niektórzy.
A jeżeli chodzi o dworce?
To zależy na którego się. O dworce, no to Straż Miejska wygania. Sprzątanie dworca wygania, jeśli proszę przewietrzyć. A później albo się wraca, albo nie.
A klatki schodowe?
Klatki schodowe są pozamykane, domofony nie każdy wejdzie.
Aha.
Nie ma rady, na klatkach, śmietnikach już nie ma spania. I tak samo już ja to zimą pasowałem do kanału, bo tam jest ludzie ciepłownicze, tam jest ciepło, tam można było pod koszulką.
Czyli ten asortyment możliwości się kończy powoli, prawda?
Tak, tak. Jacek kończy się powoli, że coraz gorzej.
Być może warto jest przemyśleć sprawę tych noclegowni.
No.
Już po minie widzę, że nie, <laughs> że to nie jest wybór dla ciebie.
<laughs> Nie bardzo mi to, bo tam jest to mało, to już jest ogromna jest zbieranina ludzi, osób, które jest z różnych stron Polski. I jedni są wychowani tak, drudzy tak, drudzy tak. Mi tam nie idzie spać. No. Tam jest 60 osób na jednej sali. No to jak można usnąć?
I każdy niech sam kaszle, albo dychnie, albo idzie do kibla, no to nie ma spania, ja czujnie śpię. Bo ja jestem przyzwyczajony, tak jestem, śpię jak pod drzewem, czy gdzieś tam, czy na działce, że jak zając pod miedzą, nie? Każdy ruch mi przeszkadza.
Zaczęliśmy od tego stereotypu, że bezdomny ma dużo czasu. Ty mówisz, że jesteś zajęty. I jak właśnie organizujesz sobie dzień poza tymi stałymi punktami, czyli no musisz pójść w jedno miejsce, żeby się najeść, w inne, żeby się napić, w inne, żeby się ubrać, ale to i tak pozostaje ci bardzo dużo, dużo czasu. Mi się wydaje, że w tej chwili czas jest naszym najcenniejszym zasobem, jest cenniejszy niż pieniądze, a wy bezdomni macie go dość dużo. I jak to wykorzystujesz? Czy to jest tylko tak, że bezdomny tonie w nałogu i pije alkohol od rana do wieczora, czy też...
Nie, no to przecież ja trzeźwy jestem, ja non stop chodzę, swój czas wykorzystuję w tym, że między innymi spróbuję chodzić na terapię.
No właśnie, powiedziałeś, że jesteś trzeźwy, to jesteś trzeźwiejącą osobą, tak?
Tak, trzeźwiący alkoholik.
Piłeś alkohol. Rozumiem. I możesz opowiedzieć, jak długo tonąłeś w alkoholu i kiedy zdecydowałeś się z tego wyjść?
No ja, to 30 lat.
Piłeś.
Tak.
A od kiedy nie pijesz?
No już ja nie liczę, ale dziś ze 2 lata.
Oto gratulacje.
No ja już chodzę na Leszno, na terapię. Teraz jest ten wirus, koronawirus, to przychodzi przez telefon, ale telefon zgubiłem. Przy tym spaniu takim i takim, jakim ja śpię. Gdzieś zgubiłem, czy zostawiłem, czy zgubiłem, czy mi ukradziono, nie wiem. W każdym razie nie mam. I telefonicznie nie mam, a teraz odnawia się dopiero terapia od 9.
Krzysztof,
A tak było przez telefon mogliśmy prowadzić, a nie mam telefonu tak.
czy te 2 lata, o których mówisz, to jest pełna abstynencja?
Tak. Nie piję.
To naprawdę, to jestem pełen podziwu dla ciebie. Mi się wydaje, że...
Nie piję, nie palę.
I nie palisz też.
Nie. A paliłem. Bez papierosa nie mogłem wytrzymać.
Aha. No to pięknie. A co spowodowało, że zdecydowałeś się odejść od tych nałogów?
Nie wiem, tak samo z siebie.
Samo się je przyszło. A
No właśnie, nie zamierzałem pójść do terapii. Nikt mnie nie ściga, nikt mnie nie goni, ani urząd miasta, ani policja, ani ten po prostu sam siebie. Że tam nie jestem w ośrodku, bo z ośrodka dogonię, że na terapię chodź, albo na to, albo to, albo tamto. A ja nie, sam siebie.
pamiętasz ten moment, kiedy podjąłeś decyzję, że rozstajesz się z nałogami?
No,
Czy to było tak, że byłeś zmęczony piciem?
sam nie, pochlałem. Wcześniej pochlałem, tam nie paliłem już tydzień czasu, bo ja pochlam to jeden za drugim, później ze 2 dni rzeczy nie mogę patrzeć na ten dym, jak ktoś... I tak patrz, tyle już, tak sam do siebie, tyle już nie paliłem, nie paliłem. Spróbuję wytrzymać, jak ludzie wytrzymują, spróbuję i ja.
2 lata żyjesz w trzeźwości i cały czas w niej chcesz być. Jakie korzyści teraz odnosisz z tego, że jesteś trzeźwy?
No przynajmniej staję trzeźwo, myślący.
Z chęcią do życia.
No, z chęcią do życia.
Widzisz słońce.
Tak, a nie wcześniej to nic nie patrzyłem, nie? Nic nie widziałem, można tak powiedzieć.
Ludzie podkreślają, że na ulicy jest trudno wytrzeźwieć, dlatego że są koledzy i też no, taka świadomość niedogodności, niewygód, co powoduje, że człowiek chce topić smutki w alkoholu.
Tak.
Jak sobie z tym radzisz?
No tak właśnie, tak było. Albo kolegę spotkałem, albo a to, to, a to. I zawsze było, że kończyło się to albo na papierosie, albo daj popalić, albo choć wypijemy, albo choć poszukamy coś wypić. I ja teraz po prostu odbijam od tego towarzystwa. Cześć, cześć, idę dalej.
I tak właśnie mówi się na terapiach, żeby unikać miejsc i unikać kumpli.
No. Tak. Właśnie.
Wytrzymasz w trzeźwości?
No nie wiem jak długo, ale na razie jestem tyle, ile jestem. A w każdym razie może mi się noga podchwieje, na przykład jutro, dziś, pojutrze. Ja nie planuję, nie mówię, że będę miesiąc czy tydzień, z dnia na dzień. Jestem już trzeźwy, tak.
Z dnia na dzień. To jest ta słynna zasada 24 godzin, że jestem trzeźwy tylko dziś, prawda? A dalej się tego nie planuje.
Tak.
Skoro udało ci się już podjąć ten pierwszy krok ku trzeźwieniu, jesteś 2 lata trzeźwy, niepalący, czy rozważasz dokonanie kolejnego kroku, mianowicie próba wyjścia z bezdomności, czy tak ci jest po prostu dobrze?
Nie jest mi tak dobrze, ale na razie chcę czuć się bardziej spokojniejszy według alkoholu, bo to jednak jeszcze nie ma, nie stoję pewnie na nogach, jeszcze się boję.
Ciągle nie wiem, jak sobie ten czas organizujecie, czy nie wiem, jakieś zwiedzania miejsc różnych, czy czytanie książek.
Tak, tak.
Zawsze się wszyscy ze mnie śmieją, że pytam bezdomnych, czy chodzą do teatru albo do filharmonii. Czy nie ma takiej pokusy, czy takiej myśli, żeby właśnie sobie jakoś ten czas zagospodarować?
Nie, no ja do filharmonii nie chodzę, do tego. Nieraz do kina się wybieram, ale lubię kręgle, na kręgle.
No, to już jest coś, nie?
Tak.
Kręgielnia. Jak ci idzie w kręgle?
No całkiem, całkiem.
Wiesz co, Krzysztof, ja mam ogromną satysfakcję po tej rozmowie. Obiecałem ci, że będzie krótko, bo się właśnie spieszysz. Ciekaw jestem, czy zgadniesz, dlaczego mam satysfakcję po tej rozmowie.
No jestem ciekaw,
Dlatego, że byłeś bardzo poirytowany na samym początku i nieskory do rozmowy.
bo się bałem się
Pytań.
wracać tych pytań, wracać do tego, co przeżyłem.
Ale w porządku? Nie.
Przecież ja non stop spałem albo na dworcu, albo w kanale. I non stop nachlany.
O tym kanale.
Ja piłem denaturat niebieski i biały i z butelki, bez zagrychy, bez papieru.
Bez zapojki żadnej.
I wracając do tej rozmowy, powiedziałeś, że się obawiałeś pewnych rzeczy, a w tej chwili jak to oceniasz? Spoko?
No, boję się spotykać z takimi ludźmi, których wcześniej przybywałem. Bo słowo od słowa i nie wiadomo jak to się może...
Pytam cię o rozmowę ze mną. <laughs> Rozmowę ze mną.
A, nie, nie, no...
Warto było podjąć ten wysiłek?
Nie, no w porządku, nie, mi nie przeszkadza.
Powiedziałem ci przed chwilką, że mam tę satysfakcję, dlatego że kiedy za pierwszym razem włączyłem kamerę, to po prostu widziałem mur pomiędzy nami, a ostatecznie się bardzo fajnie otworzyłeś i powiedziałeś niezmiernie ciekawe rzeczy, właściwie niewiele mówiąc o sobie.
Bardzo elegancko z panem.
<laughs> Krzysztof, bardzo ci dziękuję za rozmowę, a o kanałach to pogadamy za chwilę, jak wyłączę kamerę. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.